Manko kochani, witajcie na kanale Planeta Korneli. Jest dzisiaj ze mną Szymon W.
Cześć, widzowie stacją na pięćdziesiąt sub. Możecie już dać suba, bo się zatrzymaliście na...
Tak, oznaczę wam kanał. I jest ze mną Livia.
I się jeszcze zatrzymaliście na... No, dwadzieścia osiem.
Usunęli mi konto na YouTubie, dlatego nagrywałem.
O. Szymon, daj współlokatora. Mamy tutaj dom North Estate i robimy dzisiaj R P rodzinne, ale jakby były święta.
No.
Dobra, najpierw musimy się przygotowywać, czy idziemy do sklepu.
No.
Ja już wiem, który pokój biorę. Ej, wiecie, że mamy bibliotekę? I siłownię.
No mam. Tam jest, tam właśnie święty Mikołaj zostawia listy, na który wam tam wpisuje co roku.
To jest mój. Mm, albo nie, ja biorę ten.
Który?
Ale to jest ten.
Ja biorę ten o.
Ej, chodźcie pod choinkę, bo nie wiem, gdzie jesteście.
Ja jestem na górze w pokoju.
Dobra. Dobra, idziemy, idziemy na zakupy.
Dobra.
Ja dojadę później.
Dobra.
Okej.
Bo ja muszę jeszcze ozdobić choinkę u mnie w pokoju z ten. I tak dalej.
No właśnie, Kornelia też ma jakąś fazę świąteczną i ciągle ubiera choinkę, jak mamy nowy dom.
Tak. Mam fazę na choinki.
Dobra, to ja też sobie udekoruję swój pokój.
Jak coś, to ja mam ten największy.
Okej.
Tylko nie wiem, gdzie on najpierw jest.
Głos się rozchodzi, wstańcie pasterze. Mama!
A kto idzie ze mną na pasterkę?
Co?
Ja idę.
Ale nie...
Ale mama już za późno na pasterkę.
Jeszcze nie teraz.
Jezu, kto to?
Kto to dzwoni? Boże.
Co za zubożny. Założyłem.
Za jeden dzień Wigilię, dlatego musimy się skończyć.
A w sumie to już jest dzisiaj pierwszy, to jeszcze mamy kilka dni.
Boże.
Ha!
Dobra, chodźcie wszyscy pod tą choinkę, bo nie wiem, kto gdzie ma pokój.
Mama, ja idę do biblioteki.
Okej.
No to idziemy na zakupy, czy nie?
Chodź, mama, ja ci pokażę mój pokój.
Dobra, ja pokój.
Halo?
Wejdź na górę.
Czekaj.
Halo, to idziemy do tego sklepu, czy nie?
Tak. Halo, no czy możecie mi odpowiedzieć?
No to.
No, czy, czy pójdziemy na chwilę do tego sklepu, no już jutro Wigilia.
Przecież jest środa.
Nie mole.
No i?
Marmelady, ja nie profa.
Czwartek.
Ale udawajmy, że jest, ale udawajmy, że jest sobota, tak jak dzisiaj.
Nie. Nie.
Dalej. Ej, no.
Dobra, kochani, jest odstopowanie. Mamo, ja jutro idę do fryzjera.
Okej. Jakby co, to jest dopiero piąta rano, tak więc no, mamy jeszcze trochę czasu do świąt, do Wigilii.
Boże, no to kiedy pójdziemy na te zakupy?
Ale wiecie, że Wigilia to jest niedziela handlowa.
Nie, aha. Nieprawda.
Tak.
Nie ma takiego, że to nie jest Wigilia handlowa, to znaczy jaka Wigilia handlowa, niedziela handlowa.
Niedziela handlowa. Jest y, niedziela handlowa. Dobra, jestem dzisiaj umówiona do fryzjera, więc ja już biegnę. Nara.
Czekaj, ja cię podwiozę.
Mama, ja pojadę sama.
Nie ma mowy.
Mama, zostaw mnie, błagam cię.
Dobra, to ja idę na spa.
Chodź, hej.
Mamo, zostaw mnie naprawdę.
O, chodź.
No ale mamo, ja mam Lamborghini, a ty masz jakiegoś vana. No jakieś takie małe, jakąś Toyotę czy coś takiego.
Ej, Ejli, bo ja idę. Y, podwieziesz mnie do salonu spa? Pytam właśnie, gdzie jest ten fryzjer.
Dobra, dobra, podwiozę cię.
Dobra. Dzień dobry, ja na, ja na, ja na spa.
A ja na farbowanie. Za chwilę wrócimy, widzowie, po farbowaniu.